Wieczór z kulturą.
To już 12 minut po 19. Zbyszek Śniadała, nieustająco wciąż przy konsolecie, Robert Lesiński przy mikrofonie. Kłaniamy się Państwu nisko i zapraszamy na najbliższych minut prawie 50, które poświęcić kulturze chcemy. Prócz piosenek, które nam będą towarzyszyły, chcemy opowiedzieć Państwu o różnych przestrzeniach literatury. Najpierw były komiksy z wiodącym hasłem Fikoty Family, ekologiczne komiksy. Teraz zaś już jako wydawnictwo Fikoty młodzi artyści Agnieszka i Paweł Błońscy zaprezentowali kolejną rysunkową dydaktyczną opowieść. To komiks zatytułowany Strażacy na pierwszej linii. Pierwszy tom serii, która się ukaże, nosi tytuł Urbex. W czym rzecz? Oczywiście opowiemy dziś Państwu. Fikoty, czyli Agnieszka i Paweł Błońscy. Pamiętam, gdy pojawili się po raz pierwszy ze swoim pierwszym tomem komiksów, było to zaskakujące, albowiem był to komiks opowiadający z jednej strony niby o świecie wędkarstwa, ale przede wszystkim o rybach. Kolejny komiks to komiks także poświęcony rybom, jesiotrom, dokładnie ciężki jak żubr, starszy od dinozaurów. Takie te jesiotry są. Pewnie o tym komiksie jeszcze Państwu opowiemy, ale tymczasem ukazał się kolejny ich zeszyt, kolejna książka w zasadzie, bo to pięknie wydane w sztywnych okładkach wydawnictwo wielostronicowe, które tym razem dotyczy strażaków. Strażacy na pierwszej linii. To jest wydawnictwo, które strażacy między sobą dystrybuują, ale jeżeli ono będzie sprzedawane pewnie przez nich, to dochód ze sprzedaży, czytam, dochód ze sprzedaży niniejszej publikacji zostanie przekazany na działalność statutową OSPRP. No brawo, oby więcej takich działań, tym bardziej, że jest to niezwykle atrakcyjna historia i zaskakująca nawet. Strażacy kojarzą nam się jednoznacznie. Tymczasem ci młodzi ludzie świetnie rysujący i konstruujący akcje mogą każdego zaskoczyć opowieścią, o której niechże sami opowiedzą. Dlaczego Agnieszka i Paweł Błoński poświęcili swoją książkę strażakom.
To jest temat, który niby każdemu z nas bliski, a tak naprawdę jak się zastanowimy nad tym, to jakiś taki świat, który dzieje się gdzieś obok nas. Jak się coś złego dzieje, to zazwyczaj każdy myśli, no nie, to nas nie dotyczy. Nas coś takiego spotkało niedługo po tym, jak sprowadziliśmy się na Mazury, przyszedł biały szkwał na jezioro, na którym żeśmy Zamieszkali i poleciało nam drzewo na dom. Po 15 minutach kto się zjawił? No zjawili się właśnie strażacy OSP z pobliskiej jednostki w Napiwodzie. I to jest chyba właśnie w tym wszystkim tak niesamowite, że strażacy OSP to są zazwyczaj ludzie, którzy po prostu jadą ratować ludzi, którzy mieszkają blisko nich. Tworząc ten komiks, też musieliśmy niejako trochę wskoczyć w ich buty, zobaczyć, jak to jest, a z drugiej strony, tworząc fabułę, to może Agnieszka troszkę o tym by powiedziała, musieliśmy poznać wszystkie procedury, bo to nie jest takie proste napisać komiks, który jest obwarowany procedurami bezpieczeństwa.
To ja jeszcze dopowiem, to także ku waszej wiadomości, że przez wiele lat funkcjonował radiowy konkurs ogólnopolski zatytułowany Ochotnicy Strażacy nie tylko gaszą. Tak, żebyśmy mieli świadomość, że właśnie strażacy to są ludzie od wszystkich nieomal działań. Agnieszko, to teraz może dwa słowa o fabule.
Zależało nam na stworzeniu takiej opowieści, która będzie o zwyczajnych ludziach, którzy mają swoje zwyczajne problemy, swoje zawody, swoje charaktery, rozterki, ale gdy coś dzieje się złego, to wtedy stają się prawdziwymi bohaterami.
Tak jak powiedziałeś, że strażacy nie tylko gaszą, komiks Strażacy na pierwszej linii, tom pierwszy zatytułowaliśmy Urbex. Tutaj nie mamy do czynienia z ogniem. Tutaj bohaterowie naszego komiksu, którzy są po jednej i po drugiej stronie, no bo tutaj są strażacy, którzy ratują, ale są też z drugiej strony bohaterowie komiksu, którzy są ofiarami. To są nowocześni youtuberzy, którzy poszli eksplorować opuszczony szpital. Dzisiaj jest bardzo modna taka forma jakby trochę sportu ekstremalnego, która nazywa się urbexem i to jest właśnie tytuł tego komiksu. Poszli nagrywać odcinek i coś poszło nie tak. No a co poszło nie tak, to już można właśnie przeczytać w fabule tego komiksu, ale poszło bardzo nie tak. No i tutaj strażacy, ochotnicy musieli się zmierzyć z taką bardzo niebezpieczną sytuacją, gdzie mamy rumowisko, gdzie mamy zawaloną klatkę schodową, gdzie mamy ludzi uwięzionych gdzieś nie wiadomo gdzie. Labirynt korytarzy dosłownie. Trzeba do nich dotrzeć, trzeba ich jakoś wyprowadzić.
To ciekawie, bo każdy by strażaka widział, kolokwialnie mówiąc, z sikawką, z drabiną albo na drabinie. Tymczasem tutaj pokazaliście strażaków w sytuacji zupełnie wyjątkowej, pewnie i dla nich bardzo rzadkiej.
No tak, tutaj pokazaliśmy, że strażacy nie zajmują się tylko gaszeniem pożarów, ale też są wzywani do przeróżnych wypadków i też muszą mieć mocne charaktery. To są ludzie, którzy są superbohaterami, jak dla mnie, dlatego stworzenie komiksu o nich było dla mnie czymś totalnie naturalnym.
I tenże komiks, drodzy Państwo, wciąga, po prostu wciąga. Po pierwsze ze względu na fabułę, o której słyszeliście, urbex, penetracja opuszczonych miejsc i utknięcie tam gdzieś bohaterów, ale To jest komiks, w którym mamy jeszcze ponadto parę innych rzeczy, jak między innymi zdjęcie uczestników pierwszego ogólnokrajowego zjazdu Straży Ogniowych Królestwa Polskiego w 1916 roku. No i tutaj strażaków mamy kilkuset chyba w jednym miejscu, nie mieszczą się w paru rzędach, są nawet kilku na dachu. A jak tworzy się taki komiks? Jak powstaje scenariusz? O to oczywiście też, skoro miałem możliwość porozmawiać z twórcami komiksów, a nie ma ich wielu w naszym regionie, musiałem zapytać, ale to po piosence.
Wieczór z kulturą.
Musimy podkreślić, powiedzieć, bo nie każdy zna wasz katalog wydawniczy, że to jest kolejny komiks wpisujący się w waszą taką ideę komiksów edukacyjnych. W tym przypadku jest to też chyba taki komiks troszeczkę z morałem, z przestrogą.
No tak, generalnie jakoś tak się utarło, no i może to jest taka gdzieś nasza wewnętrzna misja, że wszystkie komiksy, które robimy, robimy po coś i chcemy, żeby one niosły jakąś wartość dodatkową oprócz tej rozrywkowej oczywiście, no bo to jest jednak komiks, ale żeby ta wartość edukacyjna, może taka wartość moralna, żeby z tego komiksu wybrzmiewała. Tutaj w tym komiksie Strażacy na pierwszej linii Urbex chcieliśmy też pokazać, że często ludzie, którzy nas ratują, też mają jakieś tam może swoje demony, może mają jakąś przeszłość, coś nimi powoduje. Są bardzo ciekawymi ludźmi. W tym komiksie na przykład główna bohaterka odpracowuje, można powiedzieć, traumę z dzieciństwa, gdzie w jej mniemaniu zawiodła swoją najbliższą osobę. No i może też to ukształtowało jej charakter i jest dzisiaj jako strażak zbyt ambitna, co przekłada się na podejmowanie zbyt wysokiego ryzyka.
To jest pierwszy tom. Jakie macie pomysły? Ile ich będzie?
Będą na pewno kolejne tomy. Mogę już zdradzić, że drugi tom będzie dotyczył powodzi. Kolejny komiks będzie poruszał również bardzo ważną społeczną kwestię hejtu wszechobecnego, który jest zmorą dzisiejszych czasów. I taki komiks już wkrótce ujrzy światło dzienne.
Pawle, skoro komiks to rysunki, to jest twoja robota. Powiedz mi w przypadku strażaków, bo dzisiaj koncentrujemy się na tym akurat tomie. Ile to jest pracy, ile to jest rysunków?
Fikoty są rysowane w sposób taki bardzo kartunowy, a z kolei strażacy już są rysowane w sposób realistyczny. Można by było odnieść wrażenie, że rysuje to zupełnie ktoś inny. Mam, można powiedzieć, taką umiejętność, że potrafię ten styl rysunku sobie jakby wypracować i dostosować do danej publikacji. Komiks Strażacy jest adresowany do młodzieży Na pewno powyżej 10-12 roku życia, bo te tematy, które tu poruszamy, są poważniejsze. No i też papier dobraliśmy inny, bo my bardzo dużą rolę przykładamy do tego, jak wyglądają, jak są wydane nasze publikacje. Więc tutaj jest już komiks wydrukowany na papierze offsetowym. On ma bardziej stonowane barwy. Ten papier offsetowy nie odbija tak światła, więc ta mroczna atmosfera całego komiksu też jest bardziej podkreślona, gdzie na przykład Fikoty Family był wydrukowany na papierze kredowym błyszczącym, bo tam miało być wszystko wesoło, dynamicznie i tak kolorowo. Może jeszcze dodam, <laughs> to jest ciekawostka, jak przyszło nam do realizacji tego i zastanawialiśmy się nad tematem, to ja się jako rysownik obawiałem się ognia. <laughs> Po prostu obawiałem się ognia, bo nie wiedziałem, czy sobie tak z biegu pod kątem warsztatowo-artystycznym z nim poradzę, bo to się tak wydaje, ale ogień jest trudnym czymś do rysowania. Tak jak przy Fikotach musiałem mocno poćwiczyć rysowanie wszechobecnej wody, bo to jest komiks wędkarski, tak tutaj muszę poćwiczyć rysowanie ognia, żeby to wszędzie było spójne. No, paradoksalnie nie my wybraliśmy temat powodzi, temat powodzi sam się nasunął i tom drugi będzie powódź, także z powrotem będę rysował wodę.
Jak powstaje taki scenariusz? Bo komiks to są przede wszystkim rysunki. Tak się powszechnie mniema, panie rysowniku Pawle.
I to jest bardzo krzywdzące, bo rysunki tak naprawdę są narracją do fabuły, narracją graficzną do fabuły i bez tej fabuły komiks by nie miał żadnego sensu. I to wygląda w ten sposób, że moja żona pisze scenariusz w formie skryptu. Taki sam skrypt, to wygląda identycznie jak skrypt do filmu, ale oprócz tego, mało kto o tym wie, że scenarzyści, w tym przypadku scenarzystka moja żona, rysuje, dla mnie rysuje storyboard. Storyboard w przypadku komiksu jest takim ogólnym, prosto narysowanym planem rozmieszczenia kadrów na stronie i opisania tego, co w tym kadrze ma się znajdować. Czyli na przykład mamy przed sobą stronę komiksu i mamy na storyboardzie narysowanych 6 kadrów i na tym kadrze, na pierwszym kadrze ja widzę, że tu ma być dziewczynka, która spina się po drabinie i widzi siostrę podążającą za sobą na dole. W następnym kadrze mamy na przykład tą siostrę, która już jest na górze i wyciąga do niej rękę. Na następnym kadrze widzimy tą, do której ona wyciąga rękę, czyli to jest wszystko po stronie scenarzysty. Tak samo jak w filmie. Scenarzysta odpowiada za to, co mniej więcej reżyser ma umieścić w kadrze i co później kamerzysta ma umieścić w kadrze. Może ja właśnie jestem jako rysownik takim bardziej kamerzystą, któremu reżyser i scenarzysta mówią, co w tym kadrze ma się znajdować.
A reżyser i scenarzysta to Agnieszka.
Tak, w jednej osobie w przypadku komiksu reżyser i scenarzysta to Agnieszka.
A Paweł to już wykonawca dziesiąt, no nie, może i setek rysunków w tymże komiksie, oj, na pewno tak, a także w tych wszystkich innych jako Fikoty Family, w tym przypadku już jako wydawnictwo Fikoty, Strażacy na pierwszej linii, tom pierwszy Urbex.
Komiks dedykowany i sprezentowany strażakom. Brawo, piękne przedsięwzięcie, tak jak i piękna książka. Agnieszka i Paweł Błońscy o niej opowiadali. A już.